Cześć, z tej strony Bartosz Izdebski z zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie. Dziękujemy za oglądanie naszego pierwszego filmu. Niezmiernie się cieszymy, że aż tyle osób wyświetliło ten materiał. No jest to duży skok z porównaniem do filmików poprzednich, także ewidentnie widać, że taka forma vlogowa przypadła Wam jak najbardziej do gustu. Oczywiście cenimy sobie wszelkie komentarze i te uwagi, które się pojawiły, bierzemy sobie do serca i na pewno będziemy się starać poprawiać to, co było zrobione źle. Dzisiaj chcieliśmy Wam zaprezentować filmik związany z patrolami rowerowymi, a konkretnie patrole rowerowe policjantów z Komendy Miejskiej Policji w Krakowie. Także przejedziemy się z policjantami po mieście, zobaczymy, jak pracują takie patrole, jakie wykroczenia podejmują, jak wygląda w praktyce ich służba. Materiał pomoże mi kręcić Mateusz Drwal, kolega z zespołu prasowego, który także tutaj ze mną pracuje. Być może będzie bardziej urozmaicony. W każdym bądź razie zapraszamy.
Skoro tu stoję przy tobie, to zapytam, co masz za sprzęt. Broń palna, drugi magazynek, środki przymusu, kajdanki.
Kajdanki. Ze środków przymusu to to, co wszystko w normalnej służbie.
Gaz bierzecie?
Tak, gaz mamy tutaj z tej strony, oczywiście.
Gaz jest, gaz jest. Ile patroli dziennie rowerowych jest w Krakowie?
No, to w zależności przecież
No mamy 6 rowerów.
Mhm.
Kwestia, jak nas zadaniują. No jeżeli jest potrzeba, to wszystkie są wykorzystywane.
Mhm.
jest pogoda ładna i tak jak teraz.
I oprócz was komisariat wodny chyba tylko ma rowery, nie?
A tego nie wiem, być może. No i Straż Miejska.
Tak, bo kiedyś spotkaliśmy.
I straż miejska, tak.
Straż Miejska też ma, bo spotkałem ich, że tak powiem, na bulwarach kiedyś.
Tak, tak. Z tego, co się orientuję, Łódź jest miastem najbardziej ukochanym przez rowerzystów. Tam jest płasko, szerokie, proste ulice, takie jak Piotrkowska, zachęcają do korzystania z jednośladów. Natomiast w Krakowie, mimo tego, że położony na wzgórzach, też nie brakuje płaskich terenów. Tak jak teraz poruszamy się bulwarami, jest dosyć przyjemna jazda.
Policja drogowa.
Już.
Może się pani zatrzymać?
Już się zatrzymuję!
Pierwsza sprawa to w miarę możliwości w maseczce. Zwracamy uwagę na przyszłość, proszę o tym pamiętać, dobrze?
Okej.
Życzę miłego dnia, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Minęliśmy przed chwilą dziewczynkę z babcią. Wnuczka zapytała, czy to policja. Lekkie zdziwienie. Tak, policja, policja na rowerach.
Aha. No to troszeczkę i proszę zasłonić.
Jakąś odległość proszę zachować od siebie, dobrze? Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia.
Łukasz chodził do klasy humanistycznej i powie nam...
Akurat to nie jest prawda, ale kończyłem studia humanistyczne, to jeszcze gorzej.
Skończył studia humanistyczne. Z jakiej wy jesteście jednostki w ogóle? Skąd wy jesteście?
My jesteśmy z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Krakowie.
I takie służby trwają sezonowo ile?
Można powiedzieć, że od wtedy, kiedy zrobi się ciepło i tak, kiedy już można jeździć na rowerze, do czasu, kiedy już jest tak zimno, że się nie da.
Mhm.
No tak można to najkrócej powiedzieć.
Aha.
Nie mamy określonego jakiegoś miesiąca, tylko mamy przedział temperaturowy w sumie można powiedzieć tutaj trzyma.
Ile godzin trwa taka służba?
Standardowo 8 godzin.
Jakie interwencje podejmujecie najczęściej w trakcie służby na rowerach?
Najczęściej no, ze względu na charakter tej służby podejmujemy interwencje wobec rowerzystów, wobec pieszych, ale także wobec kierujących, którzy popełniają wykroczenia wobec rowerzystów, na przykład na przejazdach dla rowerów.
Mhm.
No i także wobec osób normalnych, pieszych, które na przykład przebywają w parkach, na terenach zielonych. Jeżeli robią coś niezgodnego z prawem, to wtedy podejmujemy interwencje.
Rozumiem, że teraz najwięcej związanych interwencji jest z obostrzeniami sanitarnymi.
Tak, tak. Teraz zdecydowanie najwięcej jest takich interwencji, no ze względu na stan epidemii, pandemii koronawirusa. Tym się głównie zajmowaliśmy. Jeździliśmy po parkach, skwerach, bulwarach i patrolowaliśmy te okolice właśnie pod kątem grupowania się osób, w ogóle przebywania w nich, no bo był taki zakaz, że nie można było przebywać.
Tak.
No i tym się głównie zajmowaliśmy.
No super, dzięki. To powoli kończymy teraz patrole. Podzielą się na dwa osobne. Pokazali mi troszeczkę swoje trasy. No i właściwie to wszystko. Dziękujemy. Dziękujemy bardzo za współpracę. Do zobaczenia.